Witajcie na kolejnym podbeskidzkim podsumowaniu regionalnym Co tym razem? A w dzisiejszym odcinku opowiemy o StopAlko w Pszczynie i będziemy mieli szczególnego gościa, naszego koordynatora z tego okręgu. Opowiemy także o wynikach i o ostatnim referendum w Cieszynie, a także o Parku Słowackiego w Bielsku-Białej i o tym, co się tam nie dzieje, a w zasadzie to, co powinno się dziać, a to, co uniemożliwia mieszkańcom korzystanie z tego terenu, a także o naszej deklaracji programowej, która jest już dostępna na stronach Razem. Zapraszamy! W ostatni weekend w naszym regionie odbyły się aż dwa referenda lokalne. Jedno odbyło się w Jeleśni, a drugie w Cieszynie. I my skupimy się na tym drugim. Referendum cieszyńskie było zorganizowane po cichu z inicjatywy Konfederacji, która oficjalnie od tego przedsięwzięcia się odcinała, ale przewodniczącym komitetu referendalnego był nie kto inny jak asystent społeczny posła lokalnego z Konfederacji Foltyna. I zebrano odpowiednią ilość podpisów, a mieszkańcy mogli wziąć udział w demokracji bezpośredniej kilka dni temu. No i mamy już oficjalne wyniki. Wyniki mogą być ciekawe, jeśli ktoś oczywiście śledzi lokalną scenę polityczną. dziewięćdziesiąt osiem procent osób, które wzięły udział w referendum, pokazały czerwoną kartkę obecnej burmistrzyni pani Gabrieli Staszkiewicz. Ale zabrakło niewiele, bo około trzystu głosów do tego, aby to referendum było ważne i wiążące. Zdecydowanie dużo więcej głosów brakowało do tego, aby odwołać Radę Miejską. I już wiemy od poniedziałku, że to referendum w lokalnej scenie politycznej nic nie zmieni. Ale czy to referendum zmieni podejście obecnej pani burmistrz do tego, jak sprawuje swoją władzę w mieście Cieszyn? I tutaj mamy poważne wątpliwości, bo taki wynik, gdzie dziewięćdziesiąt osiem procent osób głosujących daje czerwoną kartkę, a wcześniej zebrano odpowiednią ilość podpisów, żeby taką osobę odwołać, to powinno być zastanawiające. Została jeszcze połowa kadencji, ponad połowa kadencji do tego, aby ten urząd piastować. A pani burmistrz, jak wiemy, ma sporo swoich własnych, prywatnych planów związanych z nową siłą polityczną, która gdzieś próbuje zaistnieć na scenie politycznej. No i tutaj mieszkańcy, trzysta osób zaledwie brakło, aby mogła rozwinąć skrzydła w nowej partii politycznej. Mam poważne wątpliwości, czy pani burmistrz wyciągnie wnioski z tych wyników i przyłoży się do wypełniania swoich obowiązków, bo mieszkańcy Cieszyna tego oczekują. Pokazali to nie tylko zbierając podpisy pod referendum, ale dając jej zieloną kartkę w tak ogromnej ilości. A przypomnijmy, trzysta osób to naprawdę nie jest dużo. Pani burmistrz jest osobą specyficzną, która w sposób bardzo kontrowersyjny daje mieszkańcom do zrozumienia, co tak naprawdę o nich myśli i czy zamierza realizować ich postulaty. Raczej spodziewam się tego, że przy najbliższej sesji Rady Miejskiej będzie opowiadać o hejcie wymierzonym w jej osobę.
A to po prostu jest zwykły wyraz niezadowolenia. A to, że ten hejt się pojawi, to nie mam absolutnie żadnych wątpliwości. Już wiemy, że na, na dniach będzie głosowana specjalna uchwała Rady Miejskiej Cieszyna, gdzie, uwaga, Cieszyn zaciągnie pożyczkę w wysokości dziesięciu milionów złotych na spłatę lokalnych zobowiązań i dziurę w swoim budżecie. dziesięć milionów złotych. Jestem ciekawa, jaki byłby wynik referendum, gdyby pani burmistrz łaskawa była poinformować mieszkańców, że zamierza taki dług na niewielkie miasto Cieszyn zaciągnąć. Jak mieszkańcy postąpią w tej sytuacji i co się będzie działo w Cieszynie, na pewno będziemy Was o tym informować, a tą lokalną scenę polityczną nie tylko my, ale także mieszkańcy coraz uważniej oglądają.
Cześć! Pszczyńskie Koło Partii Razem rozpoczyna zbiórkę podpisów pod naszym projektem inicjatywy uchwałodawczej, która ma na celu wprowadzenie ograniczenia nocnej sprzedaży alkoholu. Nasi kołowicze zbierają podpisy na ulicach w weekendy. Możecie ich spotkać już w najbliższą sobotę od godziny czternastej na rynku w Pszczynie. Uważamy, że wprowadzone ograniczenia pozwolą ograniczyć koszty społeczne, które wiążą się ze spożyciem alkoholu w późnych godzinach nocnych. Wpłynie to między innymi na zmniejszenie liczby interwencji służb, takich jak policja czy Straż Miejska, a także ratownictwo medyczne. W innych miastach, w których wprowadzono takie ograniczenie, liczba interwencji policji znacznie spadła, czego przykładem są między innymi Kraków czy Katowice. Jeszcze bliżej nas podobne ograniczenie wprowadzono w Bielsku na obszarze kilku dzielnic. Uważamy, że objęcie tym ograniczeniem naszej gminy będzie dobrym krokiem w stronę poprawy bezpieczeństwa mieszkańców.
A teraz wątek lokalny dotyczący Parku Słowackiego w Bielsku-Białej. Napisała do nas oburzona mieszkanka miasta, osoba starsza, która regularnie z Parku Słowackiego korzysta w celach rekreacyjnych. Park jest w bliskiej odległości od zabudowy mieszkaniowej. Z tego parku korzystają nie tylko osoby starsze, ale także dzieci. Mieści się tam jedyna górka, w której, z której dzieci mogą zimą zjeżdżać na sankach. No i w tej chwili trwa rewitalizacja Parku Słowackiego. Problem w tym, że powinna trwać. To znaczy została ogłoszona, ale na tym terenie nic się nie dzieje, a park został zamknięty. Zamknięty i niedostępny dla mieszkańców. I tak naprawdę już informacje medialne informują o tym, że są pewne opóźnienia, co nie zmienia faktu, że teren, który, z którego ludzie mogliby korzystać, który mógłby być dla nich dostępny, w tej chwili dostępny nie jest. A mieszkańcy, zwłaszcza osoby starsze, Cenią sobie bliskość tego terenu zielonego i chciałyby móc na tym terenie wypoczywać. Czy można było zaplanować tą rewitalizację w sposób taki, aby zamykać poszczególne części parku, na przykład etapami, a skoro nie zdecydowano się na działania w wyniku jakichś opóźnień z tą inwestycją, to czy można ten park otworzyć dla mieszkańców? Zapewne są tutaj jakieś rozwiązania i przede wszystkim mieszkańcom należy się wytłumaczenie, kiedy, w jakiej perspektywie czasowej prace ruszą, kiedy zostaną zakończone i kiedy ten teren zostanie im przywrócony do codziennego użytku. Te wszystkie pytania zamierzamy zadać w interwencji poselskiej, która niebawem wpłynie do urzędników miejskich, po to, aby mieszkańcy no, w sposób bardziej transparentny uczestniczyli w tych wszystkich działaniach miejskich, które się dzieją. Mamy takie poczucie, że tutaj w tym temacie miasto ma wiele do nadrobienia. A ja osobiście z wielkim niepokojem, ale i też ciekawością przyglądam się tej rewitalizacji, bo pamiętam, że wielka szumna rewitalizacja Parku Słowackiego miała miejsce jakiś czas temu. Z informacji nieformalnych, ale osób zajmujących się ochroną zieleni wiemy, że wówczas zniszczono bardzo wiele drzew i krzewów, zryto korzenie, drzewa zaczęły obumierać, więc teraz wydaje się kolejne pieniądze, żeby tą rewitalizację poprawić. No i oczywiście można było od początku zrobić to dobrze, ale po co słuchać mieszkańców i po co słuchać ekspertów? Można przecież taniej odwalić fuszerkę, jak to zwykle w Bielsku Białej bywa. No i teraz mamy kolejną fuszerkę zamkniętą, nic się nie robi, a mieszkańcy, jak to mieszkańcy, mają prawo narzekać, a w Bielsku Białej mają stuprocentowe prawo narzekać na to, co się w tym mieście dzieje. I to robią. A my będziemy o tym mówić i będziemy o tym pisać. Turbo Polska ma swoje korzenie, nie tylko w Bielsku Białej, ale także w deklaracji programowej, która na ostatnim kongresie Partii Razem została przyjęta. A od niedawna deklaracja programowa jest dostępna na stronie Partii Razem. Gorąco zachęcamy do tej lektury. A dziś chcielibyśmy Wam przybliżyć trzy ważne postulaty, które tam się pojawiły. Zniesienie limitu długu publicznego, bo Polska powinna się rozwijać, likwidacja Senatu, a także Polacy pracują za długo, czyli skrócony czas pracy. Likwidacja długu publicznego, co do tego nie mieliśmy wątpliwości, zagłosowaliśmy prawie jednomyślnie. Obecny limit długu publicznego jest ustalony wyjątkowo arbitralnie. Ma to kluczowe znaczenie na przykład w okresie kryzysu, kiedy dodatkowe środki mogłyby pobudzić nie tylko inwestycje, ale także wpłynąć na rozwój infrastruktury. Skrócony czas pracy jest naszym postulatem od dwa tysiące piętnastego roku. Co do tego postulatu również nie mamy żadnych wątpliwości. Na ostatnim kongresie podjęliśmy korektę. Mówimy o skróconym czasie pracy do trzydziestu dwóch godzin tygodniowo. Mówimy o tym nie bez powodu. Wszystkie analizy i wewnątrzkrajowe, i te unijne, i w porównaniu do innych krajów europejskich mówią jednoznacznie, Polacy pracują najdłużej. Pracują najdłużej, czyli eksploatują swoje organizmy.
Na tyle, że jesteśmy również krajem schorowanym, a nasz tak zwany work-life balance, ale przede wszystkim po prostu nasze życie prywatne na tym cierpi. I to należy zrównoważyć, a zbiega się to nie tylko z wprowadzaniem sztucznej inteligencji w różne sfery naszego życia, w tym także zawodowego, ale także automatyzacji. I jak kiedyś mówiono, że rynek pracy absolutnie nie poradzi sobie z likwidacją roboczych sobót, pracą dzieci, e, wprowadzeniem średnio czterdziestogodzinnego tygodnia czasu pracy, tak się okazało, że to tylko oczywiście wyobrażenia i tragedie w głowach liberalnej strony sceny politycznej. My mówimy skrócony czas pracy, to jest to, na co czekamy. Senat marnuje nasze pieniądze. Dlatego większościowo na kongresie ostatnim partii Razem zagłosowaliśmy, aby likwidacja Senatu została wprowadzona do naszej deklaracji programowej. Przede wszystkim dlatego, że wybory do Senatu promują te największe partie polityczne, ale przede wszystkim też dlatego, że Senat generuje ogromne koszty i jego likwidacja to po prostu realna oszczędność. A oszczędność też dlatego, że jest to organ, który nie posiada specjalnej inicjatywy uchwałodawczej. Zajmuje się raczej i wyłącznie opiniowaniem kosmetycznym tego, co wypracuje Sejm, a jego kompetencje są na tyle ograniczone, że można je rozdzielić na obecnie istniejące i funkcjonujące sprawnie instytucje. Jeśli chcecie się więcej dowiedzieć na temat naszej deklaracji programowej i wszystkie nasze postulaty, które zostały w niej zawarte, oczywiście zapraszamy na naszą stronę Partii Razem, gdzie możecie zapoznać się z pełną treścią. Mam nadzieję, że już tęsknicie za kolejnym nagraniem podbeskidzkim Co tym razem? A ponieważ dziś pojawił się nasz koordynator z koła pszczyńskiego, mamy nadzieję, że będzie to stały element naszych podsumowań podbeskidzkich i również będziemy mogli gościć koordynatorkę z koła cieszyńskiego. Także obserwujcie już nie tylko Podbeskidzie, ale także Pszczynę i Cieszyn. Zapraszamy na nasze kanały sociale i podsyłajcie nam najciekawsze rzeczy i także problemy lokalne, o których chcielibyście usłyszeć już w najbliższym podsumowaniu podbeskidzkim za tydzień.